Anna Gratkowska. Rybka i wieloryb. Gdzieś tam w morzu sobie pływa rybka niezbyt urodziwa. Jestem małą, szybką rybką, lecz niestety też dość brzydką. Nawet gdy przywdzieję złoto, to wciąż straszę swą brzydotą. Z tym wyglądem będę szczera, nie odnajdę kawalera. Więc tak pływa nieszczęśliwa rybka niezbyt urodziwa. A krok za nią, jak ten cień, płynie ktoś przez cały dzień. To wieloryb, szuka żony i jest rybką zachwycony. Jakże smukła, jakże zwinna, delikatna i niewinna. A gdy tylko wdzieje złoto, cudną staje się istotą. Rybka na to. No może, dziś wyglądam nie najgorzej. Pan wieloryb pod wrażeniem. Ja z tą rybką się ożenię. Taka skromna, taka mądra. Żadna tam głupiutka flądra. Zatem powiedz, moje słonko, czy zostaniesz moją żonką? Rybka na to. W sumie chyba mogę wyjść za wieloryba. Od tej pory w morzu pływa para dosyć osobliwa. Lecz cóż z tego? Niech gadają, skoro oni się kochają.